Hej, cześć, dobry wieczór. Przyjechałem do domu, sorry, że dzisiaj nie nadawałem. Filmowałem, ale to urwanie głowy dzisiaj miałem trochę. Idę właśnie, przyjechałem tutaj z wieczerzą. Nie widać tutaj. A nie, to nie pani. Gdzieś tu mój pies był. Kejra, chodź na chwilkę, tutaj może na tyle płyt będzie widać. A nie, to jamnik, to nie myślałem. Przepraszam, jedź smacznego. Masz tutaj bezglutenową, antyalergiczną karmę dla kotów. Dobra, wróciłem właśnie do domu i się szybko, szybki prysznic, idę spać, bo o 1:30 mam kurs na lotnisko do Pyrzowic. Muszę przywieźć takiego znajomego z Anglii. Będzie u mnie do soboty. O, no to 1:30 ma być na lotnisku. Muszę do domu, to myślę gdzieś o 3:00 będę w chacie. Trzeba sobie kimnąć. Na 11 jestem umówiony z babką z tego, jak to się nazywa, z banku. Będę brał kredyt. Powiem, idealna partia na żonę jestem. Mam 43 lata, mam dwa kredyty na łączną kwotę 26 tysięcy. Teraz biorę sobie kredyt trzeci konsolidacyjny, żeby ratę mniejszą płacić. Za te dwa płacę 1100 miesięcznie, a tak za jeden będę płacił 700. A no spłacał do pół roku dłużej, ale tak jak patrzyłem, to i tak będzie wszystko fajnie mi wyjdzie, bo wtedy tak wszystko ogarnie, mniejsza płata. Proszę bardzo, to jest światło, dzięki któremu się komunikuję z Marsem. No dobra, to jutro na 11 mam spotkanie z babką z banku, podpisać już umowę. Na 12 mam się dzwonić z weterynarzem, porozmawiać co i jaki. I psa będę sterylizować. Kurde, szkoda mi za cholera, no ale nie chcę mieć. Chciałbym mieć bardzo szczeniaki, ale nie ogarnę tego, więc i poza tym i tak bym nie sprzedał. No to odpada, no to myślałem o tym drugim psie i właśnie mi się pojawiają co chwilę reklamy, czy reklamy. O, no tak, reklamy z tego schronisk tutaj, że są psy do wzięcia. I była Basara, albo Lara się nazywała, taka suka długowłosego owczarka. Nie przepadam z długowłosymi, ale ładnie wyglądała. Tylko tak jak ja wtedy to mojej wytłumaczę, jak zobaczę gdzieś na marynarce włos innej. No nie, ale skupiam się teraz na tej mojej, muszę ją ogarnąć, wszystko to. Z nią, kurde, będę czas spędzać, bo to wiem, że to będzie dla niej też szok, a ja mam depresję z tego powodu, że coś takiego jej robię, no ale to dla zdrowia. Nic, idę nyny się do poduszki przytulić, bo jestem sztywny. A jutro mam dopiero dzień. Trzymajcie się, dobrej nocy wszystkim życzę i pozdrawiam wszystkich fajnych moich widzów, naszych, nie moich. Muszę tylko poznać, bo to jest taki sekret, który mi daje, nie pozwala mi spać. Pani ukrywająca się pod pseudonimem Ado, Ado, jak ma na imię? No bo Grzegorz to trochę nie pasuje, to muszę coś wymyślić, coś innego. Nie, ale przedstaw się kiedyś mi ja pani.
No i spokojnej nocy wam wszystkim życzę. Pozdrawiam was serdecznie od siebie i od mojej Keiry. Spokojnej nocy, cześć.